Dzień dobry, witam w kolejnym programie Najsłynniejsze Widelce Podkarpacia. Ja się nazywam Tadeusz Wścieklica i zapraszam Was w ekscytującą podróż po najpiękniejszych widelcach naszego regionu. Nie ten kanał. Po wakacyjnej przerwie program Bezzęzu powraca. W tym odcinku chciałbym z Wami pogadać o szkole, czyli o miejscu, gdzie przez 11 lat uczymy się tego, co zajęłoby nam mniej więcej 10 sekund do wyszukania na Wikipedii. W tym roku szkoła jest tematem szczególnie gorącym. Już od sierpnia media donoszą o przepełnionych klasach i o planach lekcji, które zakładają zajęcia, które zaczynają się o 7:30, trwają do 18:00, a potem jeszcze osoby chodzące na etykę mają jedno okienko przerwy. Jednak czy tak jest naprawdę? Postanowiliśmy przeprowadzić sondę uliczną. Chłopczyku, chłopczyku, do której klasy chodzisz?
Do pierwszej.
I jak ci się uczy w szkole?
Dobrze.
Nie masz za dużo lekcji?
Nie.
A o której wychodzisz do szkoły?
Na 7:00.
A o której wracasz?
Po 8:00.
A masz wielu przyjaciół w szkole?
Tak. Lubię Ale, Bartka, Agnieszkę, Anię, Matyldę, Karolinę, Weronikę, Rafała, Bartka, Alka, Kubę, Tomka, Maćka, Antka, Zosię, Agnieszkę, Magdę, drugą Magdę.
No ale jak wszyscy dobrze wiemy, nie chodzi tutaj tylko o ilość osób w klasie i godziny lekcyjne. Wiele się również mówi o podstawie programowej i programie nauczania, czyli o wszystkich tych informacjach i umiejętnościach, które mają pomóc dziecku w dorosłym życiu. I tu jest fajna zabawa, którą polecam też i Wam. Mianowicie próbowałem sobie przypomnieć, czego mnie nauczono na poszczególnych etapach edukacji. Akurat mija 10 lat od kiedy skończyłem liceum, więc jest już dobry moment na podsumowanie, które informacje rzeczywiście pomagają w dorosłym życiu. I tak z podstawówki pamiętam, że Das Schlaraffenland to kraina pieczonych gołąbków. Czym jest kraina pieczonych gołąbków? Nie wiem. Ilość sytuacji, w której ta wiedza przydała mi się w dorosłym życiu? Około 2. Obie miały miejsce na imprezie, kiedy po pijaku chciałem zaimponować znajomym, pytając się ich, ale czy wy wiecie, jak się mówi kraina pieczonych gołąbków po niemiecku? I na przykład pamiętam też z podstawówki datę schizmy wschodniej. 1054 to jest taka data, którą w nocy o północy, jak ktoś mnie spyta, to przypomnę sobie szybciej niż własne nazwisko. Czemu akurat ta data? Czym była schizma wschodnia i jakie były jej następstwa? Nie wiem. Gimnazjum.
Ja chodziłem do gimnazjum i liceum dwujęzycznego z francuskim, przez co boję się zamówić nawet bagietkę po francusku ze strachu przed użyciem złego trybu.
Bonjour, je voudrais.
Okej, powiedziałem już, ja chciałbym, ale potem jest tryb subjonctif. Dobra. Jaki jest tryb subjonctif od bagietki? Czy bagietka ma tryb subjonctif? Czy bagietka to czasownik? Jak się odmienia bagietka? O nie, kasjerka dziwnie się na mnie patrzy. Szybko przełącz się na angielski. Entschuldigung. Scheiße. Ale dzięki 6 latom w gimnazjum i liceum Narcyzy Żmichowskiej wiem, że podmiot literacki po francusku to l'instance focalisatrice. Wiem, że monosulfure de cuivre to siarczek miedzi. Ile razy tego potrzebowałem w dorosłym życiu? Tyle samo razy, ile mi się przydał tlenek azotu. No cóż, zero. I dodatkowo za każdym razem, kiedy gdzieś w sklepie zobaczę słowo bonus na opakowaniu proszku do prania czy chipsów, przed moimi oczami pojawia się tabelka z odmianą tego przymiotnika przez przypadki, ponieważ ta deklinacja miała zostać wkuta i wkuta została. Oczywiście jest sporo wiedzy ze szkoły, która przydała mi się, przydaje i przydawać będzie. I dopiero po 10 latach od zakończenia tej nauki takiej podstawowej i średniej mogę przyznać rację starożytnym Rzymianom, bo komużby innemu, że uczymy się dla życia, a nie dla szkoły. Bo jakie ma teraz znaczenie, jaką miałem średnią ocen w gimnazjum? Żaden! A zarazem można zadać pytanie, czy szkoła nauczyła mnie rozliczania podatków, znajomości praw konsumenckich, dbałości o zdrowie i sposobów radzenia sobie z presją, stresem i oczekiwaniami. A może powinna? I tu wiele zależy od nauczycieli, ale to jest temat na zupełnie oddzielny odcinek. Ja jestem bardzo ciekawy, czego uczono Was w szkołach, jaka jest wiedza bezużyteczna, która towarzyszy Wam do dziś. Dajcie znać w komentarzach, to będzie bardzo miłe, kiedy razem nauczymy się czegoś zupełnie niepotrzebnego. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz łapkę w górę albo suba, jeśli Ci się podobało. No i zapraszam na kolejny odcinek. Tymczasem trzymajcie się. Akcja. Po wakacyjnej <clears throat> Dwa słowa i już wtopa. W tym roku szkoła jest tematem szczególnie gorącym. Już od sierpnia słyszę... Tak w czasie wakacji przejęli mnie Chińczycy. I zaprowadzę was do krainy pełnych magicznych widelcy. Czym jest kraina pieczonych gołąbków? Nie wiem. Nawet nie wiem, czym jest gorący kubek, knora. Wiem tylko, że jest przepyszny.
To nie był knor, to była fusiasta kawa, więc nie będę się uśmiechał. Mogę spokojnie przyznać rację starożytnym Rzymiankom, takim tym sandałkom. Mały, ale wariat. Tak sobie tłumaczę. Jednak czy tak jest naprawdę? Wysłaliśmy naszego wysłannika na wysłanie. Obecnie boję się zamówić nawet bagietkę po francusku ze strachem, ze strachem, ze strachem. Boję się, strach zawsze mi zżera bagietę. Źle to zabrzmiało. A może dobrze?
Jeremiego, Angelikę, Kryspina i Denisa.
Czyli wszystkich lubisz?
Nie. Nie lubię Doroty, Tomka, Stasia, Krzysia.